Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, jak producenci nanoszą nadruki na przedmioty o skomplikowanych kształtach, takie jak przyciski klawiatury, elementy zabawek czy nawet piłki golfowe? Sekret tkwi w tampodruku, niezwykle wszechstronnej technice, która umożliwia precyzyjne odwzorowanie grafik na najróżniejszych powierzchniach, nawet tych o nieregularnych formach. Tu Przemek z DrTusz i w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej, jak działa ten proces i dlaczego jest tak popularny w wielu branżach. Zapraszam do oglądania. Czym właściwie jest tampodruk i jak działa? To niezwykle interesująca technika druku, którą można zauważyć na wielu przedmiotach, które używamy na co dzień. Zaliczana jest do metod druku pośredniego i stanowi jedną z odmian druku wklęsłego. W największym skrócie, proces polega na przenoszeniu farby za pomocą specjalnego stempla zwanego tamponem. Tampodruk wyróżnia się zdolnością do nanoszenia grafik na przedmioty o bardzo zróżnicowanych kształtach i materiałach. Kluczowym elementem tego procesu jest matryca, czyli metalowa płytka, na której precyzyjnie wygrawerowany jest wzór, który chcemy nadrukować. Matryca pokrywana jest cienką warstwą farby, a to, co sprawia, że proces jest tak precyzyjny, to jej specjalna konstrukcja. Farba osiada w wyżłobieniach, a nadmiar zostaje usunięty, pozostawiając wzór idealnie przygotowany do przeniesienia. I tu wkracza tampon. Elastyczny stempel wykonany z silikonu, który jest kluczowy dla tej technologii. Tampon jest na tyle miękki, że dopasowuje się do kształtu niemal każdej powierzchni, niezależnie od tego, czy jest ona płaska, wklęsła czy wypukła. Tampon zbiera farbę z matrycy, a następnie delikatnie przynosi ją na docelowy przedmiot, zachowując przy tym nawet najdrobniejsze detale grafiki. Dzięki temu możliwe jest drukowanie na przedmiotach o bardzo skomplikowanych formach, takich jak piłeczki golfowe, klawisze klawiatur, a nawet elementy zabawek. Kolejnym ważnym elementem jest farba. Używana farba musi być nie tylko odpowiednia do danego materiału, ale także szybko, szybko schnąca, co zapewnia wyrazistość i trwałość nadruku. Dzięki połączeniu tych wszystkich elementów, matrycy, tamponu oraz specjalnych farb, tampodruk jest niezwykle efektywną metodą, szczególnie w produkcji przemysłowej, gdzie kluczowa jest precyzja i możliwość personalizacji na dużą skalę. Tampodruk dzięki swojej wszechstronności znalazł zastosowanie w wielu różnych branżach. Oto niektóre z nich. Elektronika, gdzie nadruki na obudowach telefonów, tabletów, a także na przyciskach klawiatur i pilotów do telewizorów. Produkty codziennego użytku, takie jak długopisy, breloki czy zapalniczki, które często noszą logotypy firm lub po prostu różne wzory.
Branża motoryzacyjna. Tampodruk jest wykorzystywany do nanoszenia grafik na elementy samochodów, takie jak przyciski, wskaźniki, pokrętła, a nawet na wewnętrzne, ozdobne elementy deski rozdzielczej. Zabawki. Umożliwia aplikowanie kolorowych grafik na plastikowe i gumowe zabawki o nieregularnych kształtach, co dodaje im atrakcyjności. Dekoracja opakowań. Tampodruk wykorzystywany jest do ozdabiania opakowań perfum, kosmetyków, a także produktów farmaceutycznych i spożywczych, nadając im elegancki i profesjonalny wygląd. Branża odzieżowa. Druk na trudno dostępnych elementach odzieży, takich jak guziki, metki czy inne małe komponenty, które wymagają precyzyjnego nadruku. Tampodruk cieszy się dużą popularnością, ponieważ posiada szereg unikalnych zalet, które czynią go niezastąpionym w wielu zastosowaniach. Jedną z najważniejszych zalet jest zdolność do drukowania na trudnych powierzchniach, tych, które są trudno dostępne i mają nieregularne kształty. Dzięki elastycznemu tamponowi możliwe jest dokładne przenoszenie grafik na obiekty o różnorodnych kształtach, zarówno wklęsłych, jak i wypukłych, zachowując przy tym wysoką precyzję detali. Kolejną kluczową cechą jest precyzja, która pozwala na nanoszenie bardzo skomplikowanych wzorów bez utraty ostrości. Dzięki temu tampodruk znajduje szerokie zastosowanie w branżach, gdzie wymagane są drobne, skomplikowane grafiki. Efektywność kosztowa tej techniki druku również zasługuje na uwagę. Tampodruk umożliwia szybkie i masowe produkcje przy minimalnym zużyciu materiałów i ograniczonej ilości odpadów. Niskie koszty operacyjne połączone z krótkim czasem przygotowania czynią tę technikę bardzo atrakcyjną ekonomicznie dla przedsiębiorców, którzy potrzebują dużych nakładów w krótkim czasie. Nie można również zapomnieć o innych możliwościach, takich jak oryginalny wygląd nadruków oraz po prostu personalizacja. Tampodruk pozwala na tworzenie indywidualnych projektów dostosowanych do potrzeb klientów, co jest nieocenione w produkcji reklamowej czy limitowanych serii produktów. Podsumowując, tampodruk to wyjątkowo wszechstronna technika, która pozwala na nanoszenie grafik na przedmioty o nieregularnych kształtach i zróżnicowanych materiałach. Dzięki swojej zdolności do precyzyjnego drukowania na trudno dostępnych powierzchniach tampodruk znalazł szerokie zastosowanie w wielu branżach. Od elektroniki, przez motoryzację, aż po zabawki i medycynę. Jego elastyczność i dokładność sprawiają, że stał się nieodzownym narzędziem w procesach produkcyjnych na całym świecie. A w tym odcinku to by było na tyle. Po więcej takich materiałów wpadajcie na nasz kanał. Nie zapomnijcie zostawić po sobie łapki w górę, wbijajcie też na nasze media społecznościowe. Jesteśmy m.in. na Facebooku, Instagramie czy TikToku. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!